O! Obama! Dzień dobry. Gramy dzisiaj w Obama Maze. Znalazłem tą grę na Steamie w sekcji horrorowej, bo uznałem, że trzeba zrobić jakiś content. I tego rodzaju contentu. Znaczy był, ale nie było. Nie było takiego, że byłem sam, ale był taki, że z jakiejś gry taki film, a nie kompilacja klipów śmiesznych. O, ej, trochę za głośno. A! Dobra. A więc Obama Maze. Nic nie wiem o tej grze. I no, jest to alfa, czy tam pre-release, czy cokolwiek w tym stylu. Wydane 1 października, z tego co widziałem. Czyli wczoraj. Więc gramy w singla. Chcemy tutorial. Nie mam na tyle psychy, żeby iść w tą grę bez tutoriala. Nie jestem aż tak zniszczony psychicznie. O kur... Halo? Okej, mam dobre 40 FPS-ów. Okej. <laughs> Ja chcę ale... Wyłącz. <laughs> Okej, nie można zmienić jakości gry na gorszą. Dobra, co najwyżej będą czasami troszeczkę lagi. Anyway, nas nie obchodzą lagi. My jesteśmy dość wystarczająco potężni, żeby przeżyć przez te lagi. Dobra, loading. Halo? Dobrze. A więc ta gra chyba polega na tym, że jesteśmy sobie w maze. O tak, Obama Maze. Okej, czyli w Obama Maze musimy nawigować przez labirynty, o tak. Jako że jestem praworęczny i zawsze wybieram prawą drogę, to idziemy w lewo. No jednak pójdziemy w prawo. Okej, czyli gra uczy nas, że nie każdy labirynt ma wyjście. W lewo na pewno nie będzie dalszej drogi, więc idziemy w lewo. Albo i będzie. O, jest sprint, jest kucanie. Jakie są kontrolki tutaj w ogóle? Jest WASD. No i jest sprintowanie pod shiftem, dobra. Nie ma problemu. Nie ma problemu. I damy sobie radę. Prawda, prawda. Obamium. Ty, jak mam rozpoznać Obamium od Obamy? Bo jedno muszę zebrać, a od drugiego muszę biec.
Okej. <laughs> Możliwe, że przeszły mi ciarki. Okej, przeczytałem tam, że trzeba szybko kliknąć F. Dobra, speedrunujemy tę grę. Gdzie my szliśmy? Tutaj w lewo, tutaj w prawo. Tutaj w prawo, potem o, jest stamina w lewym dolnym rogu. O, i tu można potem wyłączyć latarkę, nie ma problemu. Pierwszy Obamium. O kurde, widziałem go przez... To mi się kojarzy z tymi wszystkimi TikTokami. I, ej, ta stamina naprawdę długo jej nie ma. To mi się kojarzy z tymi wszystkimi TikTokami z Garry's Moda. Jak po prostu uciekało się przed kimś. Okej, czyli ominęliśmy Obamę. Dobra. Okej, mamy radio. A co mi daje radio? No dobra. Ale powiedzcie mi, co ja mam zrobić. Twórcy gry, deweloperzy. Okej, ta gra jest troszeczkę overwhelming. Obamos! Okej, ale te epickie ręce. O, rozumiem. A czy on pokazuje Obamium? Pułapki. Bear trap. Okej. Nie chce mi się iść po tamto Obamium. Rozumiem. Zespawnujemy za tą Obamę, ale myślałem, że to będzie w momencie, w którym zacznę biec do przodu. Bo oni dają ci napis, żebyś go przeczytał i w momencie, kiedy go czytasz, jak dojdziesz do momentu, o, zespawnujemy kogoś za tobą i w tym momencie dostajesz jumpscare. I... Dobra. Nie ma problemu. Ta gra nie jest straszna. To jest jumpscare w postaci jednego PNG. To nie może być straszne. O kurde, Obama! Dopiero teraz go zobaczyłem. Ja, ale epicko. Okej, poczekam sobie. Pytanie, czy ja mogę być tyłem? Mogę. Dobrze. To zobaczymy Obamę. O kurde, Obama. Obama? Excuse me. Dobra, additional information. Okej, nie.
Rozumiem. Dobra. Czyli ty powinieneś, nie powinieneś być tutaj. Ale jestem, więc próbujemy. To był dopiero tutorial. <laughs> Okej. Okej, normal. Nie ma problemu. Play Maze. Okej. Okej, czyli tablet. Tablet pokazuje Obamium, a nie. Dobra. Okej. Muszę przyznać, że jestem troszeczkę zestresowany. Tym bardziej, że albo to byłem tylko ja, albo tego Obamy nie widać było aż tak łatwo. I też nie mam pojęcia, jaki jest cel tej gry. O Jezu, trzeba za każdym razem uruchamiać. Nie wiem, jaki jest cel tej gry. Zebrać jak najwięcej Obamium? No dobra. Czyli on jest po prawo? I już nie. Okej. Ciekawa mechanika. O! Słychać go. Cóż za epicka niespodzianka. Niespodzianka, dobra. To jest, szczerze, to jest jeden z pierwszych momentów od dawna, w których coś komentuję. Pamiętam jeszcze, jak grałem w Minecrafta na PS4. To były czasy, jak nagrywałem odcinki i połowa z nich lądowała do kosza. O, pułapka. Dobra, czekaj, tablet. Obamos. Moja ręka jest w ścianie, nie ma problemu. Idziemy po Obamium. Obamium! Hello. Czy to jest coś w stylu Slendermana, że im więcej masz Obamium, tym jest gorzej? Okej, są takie jakby lekkie krzyki, niczym z SCP... Niczym z SCP Containment Breach. SCP-096. Okej, teraz ważne pytanie, czy jak słyszę...
Tak, jak słyszę bicie serca, to znaczy, że on jest blisko. Ej, ale w tutorialu mi mówili, że jak zgaszę latarkę, to jestem bezpieczny. Ej, no nie fair. No dobra, nie, nie ma problemu, ja to rozumiem. Gorsze jest... Nie, boli mnie to, że ten sprint jest aż tak bardzo ciężki do odnowienia. Że on się zbiera naprawdę sporo czasu. To mnie boli. Okej, czyli mogę chodzić sobie z odpaloną latarką, ponieważ on i tak uzna, że mnie widzi. Dobra. Excuse me, tablet? Talet, tak. Obamos. Obamos tablet. Nie. Okej. Dobra, to trzeba iść w tamtym kierunku. Jest dużo pułapek, dobra. Czyli te pułapki faktycznie mogę sobie rozstawiać, bo ich i tak będzie wciul. Nie ma problemu. Ale... Dobra, ja może powinienem się trzymać jednej ściany. Typu prawej. I wtedy na pewno gdzieś dojdę. Czy na pewno? Co to jest? To wygląda jak ryba. Obamus. Okej. Jeżeli Obamę słuchać zawsze, kiedy bije ci serce, to to nie będzie tak źle. Bo można go consistently wiedzieć, gdzie on jest. Ale ja może będę oszczędzał sobie tego sprinta, bo zaraz będzie... I mnie nie będzie. Obama mi da klapsa. Trochę scuffed. Może on się nie pojawia, dopóki nie zbiorę pierwszego Obamium. Obamos. No jeden jest tutaj ewidentnie, tylko że ja nie mogę do niego znaleźć w żaden sposób drogi. Dobra. Wysrane mam w te wasze Obamium. Nie potrzebuję waszego Obamium. Obamium jest useless. Ale... Nie wiem, czy to gra nie jest aż tak straszna. Ale grałem w parę gier horrorowych i troszeczkę... O tak, on się spawni, jak zbieram pierwsze Obamium.
Obama doesn't like you.
O, Obama! To był on! Dobrze, że postawiłem tego trapa. Ale jestem genialny.
Okej, musimy troszeczkę zebrać energii. Może znaleźć kolejną pułapkę. To jest dobre pytanie. Na jak długo ta pułapka go zatrzymuje? Chciałbym znać odpowiedź na to nurtujące pytanie. Chyba że to jest pułapka typu stawiasz mu ścianę, przez którą nie może przejść. O! Obama! Tylko nie on! A! A! Nie! Dobra, spróbujmy las. <laughs> Ale muszę przyznać, że troszeczkę siarki mnie przeszły. No trudno. O. Ale las. Ty, tu jest nawet 3D, dobra. Myślałem, że to będą drzewa typu 2D. Okej, tutaj się właściwie przydaje latarka. Pokaż mi, Obamosie, moje Obamium. Rozumiem. Nie ma problemu. Nie potrzebuję Obamium. Na szczęście, póki nie zbiorę pierwszego Obamium, nie może być Obamy. Niczym w Slenderze The Eight Pages. Ej, ale teraz to nawet nie jest labirynt. To jest po prostu las. To się rozumiem, ale nie wiem, myślałem, że to będzie jakoś inaczej wyglądać. Okej, czyli rozumiem, że tutaj nie ma labiryntu, ale Obamium jest o wiele cięższe do znalezienia. Ja dalej nie wiem, jaki jest cel tej gry, bo jest tam Endless Mode, czyli zgaduję, że w zwykłych trybach jest jakiś cel, żeby znaleźć ileś tam Obamium, czy co? No nie mam pojęcia. Witaj. Dobra, ale mogę tutaj po prostu przykampić i poczekać, aż się zregeneruje power level? Bo ja bym bardzo chciał. Dobra. Myślę, że to czas. Bierzemy Obamosa. Okej, czyli w labiryncie mogłeś go jakoś zgubić, ale tutaj to chyba nie będzie takie proste. Też, okej, rozumiem. Czyli jest prościej. O, Obama! Ej, on jest szybki! Jak ja mam go zgubić? Obama! Aaaa! <laughs> Obama, nie! Nie!